Gwałtownie zjechały te zyski. 23 rok, ostatni rok tamtego zarządu pod kierunkiem Obajtka, 21 miliardów, a następny rok nowa niezależna kadra 1,5 miliarda.
Tak, właśnie chciałam zapytać o kondycję obecną Orlenu.
No ona jest nieporównywalnie gorsza. Ja przypomnę, że jeszcze w kwestii podatków myśmy jako Orlen odprowadzali rocznie 60-70 miliardów złotych samych podatków i opłat. Przez te 6-8 lat poprzedniej koalicji Zjednoczonej Prawicy to było około 300 miliardów złotych wpłaconych do budżetu polskiego państwa. 300 miliardów, czyli połowa dochodu całego budżetu państwa tegoroczna, można powiedzieć. No to pokazuje skalę tych osiągnięć. Nie mówiąc już o tym, że marka stała się znana na świecie, że konkurencja bardzo takim smutnym okiem obserwowała, że rośniemy dynamicznie w każdym aspekcie, że są wysokie ratingi, że jest poduszka finansowa. No, to ta dywidenda najwyższa w historii wypłacona w tym roku przez obecny zarząd, no to myśmy ją wypracowali, zostawili pieniądze na to. Zobaczymy, jakie oni będą w kolejnych latach wypłacać te dywidendy. Te 6 zł no, wynikało z tego, że po prostu były na to pieniądze. Rozpoczęliśmy też, co najważniejsze, wielkie inwestycje, które były atakowane i są atakowane, że po co tam gigantomania, jakieś Olefiny 3, petrochemię nową budują i tak dalej. No i oni dalej budują tą petrochemię, co myśmy tam rzekomo za dużo na to wydawali, tylko zmienili nazwę, ona się nie nazywa Olefiny, tylko Polska Chemia.